Na pewno pamiętasz te czasy, gdy oprogramowanie antywirusowe samo było jak wirus i tylko obciążało system operacyjny, oczekiwało opłaty za korzystanie i zarzucało nieadekwatnymi powiadomieniami o zagrożeniu. Czy współcześnie coś się zmieniło? Przekonajmy się. Jedziemy! Codziennie na całym świecie jest wykrywanych około pięciuset sześćdziesięciu tysięcy nowych próbek malware'u, czyli szkodliwego oprogramowania. Oczywiście malware dzieli się na kategorie takie jak ransomware, wirusy, robaki, konie trojańskie, botnety, adware, spyware, rootkity, zagrożenia bezplikowe, koparki kryptowalut i tym podobne. Sporo tego, więc odsyłam do wcześniejszego filmu o rodzajach zagrożeń. No dobrze, ale co dalej? Klasyczne oprogramowanie antywirusowe opiera się o sygnatury. Co to znaczy? Wyobraź sobie wielki atlas wirusów. Patrzysz na plik i na podstawie takich danych jak rozmiar, skrót, działanie, zawartość, metadane oceniasz, czy może być on złośliwy. Jednak gdy ten atlas nie jest na bieżąco aktualizowany, a na świecie pojawiają się nowe typy zagrożeń, możesz nie rozpoznać pliku, który jest malwarem. A zatem, czy na bieżąco aktualizowany atlas wystarczy? Współcześnie zagrożenia są polimorficzne, czyli przyjmują różne postacie po to, aby nie być jednoznacznie sklasyfikowanymi, a co za tym idzie, pozostać w ukryciu. Okej, to jak poradzić sobie w świecie dynamicznie zmieniających się zagrożeń? Zaufać rozwiązaniu, które potrafi wykrywać złośliwe oprogramowanie na podstawie ich aktywności, zachowania oraz wykorzystując sztuczną inteligencję oraz uczenie maszynowe. Tak, to hasła, które powoli zaczynają wyskakiwać z lodówki, a pod spodem siedzi klasyczna statystyka. Jednak są rozwiązania, które naprawdę są skuteczne w wykorzystaniu mechanizmów A I i M L. Dla przykładu Cylance Protect. Dzięki wbudowanemu modelowi matematycznemu potrafi działać skutecznie bez kontaktu z internetem i odpytywania o sygnatury. Pomyśl, że silniki Cylance Protect były w stanie wychwycić i zablokować ransomware na sześć lat przed jego stworzeniem, a producent chwali się skutecznością na poziomie dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Do tego nie obciąża on podzespołów sprzętowych, więc codzienna praca wciąż jest płynna. Administratorzy systemu docenią łatwość zarządzania w ramach jednej przejrzystej konsoli.
Wyższym poziomem świadomości o zagrożeniach w sieci korporacyjnej są antywirusy z dodatkiem E D R, czyli Endpoint Detection and Response. Korelują one zdarzenia z wielu źródeł i dostarczają szerszego spektrum ataku niż zero-jedynkowe jest zagrożenie, nie ma zagrożenia. W przypadku Cylance mówimy o rozwiązaniu Optix. A teraz temat, który zawsze intryguje. Kasa. Płacić za oprogramowanie antywirusowe, czy korzystać z tego bezpłatnego? Uprzedzam, Gripex nie jest skuteczny na wirusy komputerowe. Otóż płacić. Tym sposobem pozbywasz się niepotrzebnych reklam i wyskakujących okien. Po drugie, wspierasz badaczy bezpieczeństwa w ich skutecznej pracy. Po trzecie, otrzymujesz dostęp do większej liczby funkcji bezpieczeństwa, na przykład menedżera poświadczeń. Warto postawić sobie na szali dane, sprzęt i prywatność i to kilkadziesiąt złotych rocznie. Często w ramach uzbrojenia A V-ki znajdziesz zaporę sieciową, ochronę poczty elektronicznej, ochronę bankowości, kontrolę plików i aplikacji, skanery pamięci i moduły zapobiegające włamaniom. Pamiętaj, że ryzyko utraty krytycznych danych, środków pieniężnych lub modyfikacji komunikacji jest zbyt duże. Dzisiaj telegraficzny skrót, bo można by tak długo, ale do tego dojdziemy. Tymczasem więcej informacji znajdziesz w linku z opisu. Zachęcam do subskrypcji, pozostawienia kciuka ku górze i śledzenia kolejnych odcinków. I pamiętaj, nie tylko od noszenia czapki.